Cześć. Dzisiejsza propozycja to taka podpowierzchniowa, nie za ciężka, nie za lekka nimfa, no, zbudowana z dość nietradycyjnych właściwie materiałów. Wzór jest mój, chociaż nie do końca. Zainspirował mnie jakiś tam gdzieś znaleziony wzór w internecie. Mignął mi tylko, nie potrafiłem już do niego nigdy więcej wrócić. Nawet nie pamiętam, na której stronie on się znajdował. Składają się na tę nimfę właściwie trzy materiały. Nić wiodąca, którą mocujemy dubbing, koraliki szklane, kupione w takim sklepie hobbystycznym dla wielbicieli tworzenia biżuterii. No i piórko. Albo jest, albo nie ma, w zależności od tego, czy będziecie chcieli zrobić nimfę z ogonkiem, czy bez ogonka. Zapraszam na dzisiejszy film. To co? Ruszamy. Zaczynamy od nawinięcia nici wiodącej. Będzie to nasz podkład pod koraliki, w związku z czym musicie sobie sami jak gdyby określić, na ile sztywno chcecie te koraliki mocować na tym podkładzie i jak gdyby tutaj właśnie dzięki temu, że zobaczycie, jakie te otwory macie w koralikach, nawiniecie sobie odpowiednią warstwę tej nici wiodącej. Nawijamy ją sobie tutaj i robimy jak gdyby muchę nieco od końca, ponieważ na ten moment właśnie przygotujemy sobie odrobinę dubbingu. A mam tutaj w kolorze Peacock Green, ale myślę, że dla kontrastu po prostu każdy sobie z Was własny kolor i własny rodzaj dubbingu przygotuje. Dubbing nawijamy tak dość luźno, żeby nam pracował w wodzie, żeby też te pojedyncze pasemka w wodzie falowały. No i to jest ten moment, kiedy kończymy finisherem i będziemy sobie zaraz nakładali koraliki. No już mamy finisher.
Kilka zwojów. Dobrze, i już moment na nakładanie koralików. Koraliki mamy już na haczyku. Teraz trzeba tutaj nawinąć dość grubo, żeby te koraliki przyblokować. Musimy tutaj nawinąć tej nici wiodącej, żeby koraliki usztywnić i żeby nam się z haczyka nie zsuwały. Sprawdzimy sobie, o, już się trzymają. No to właściwie już tylko wykończenie, czyli nasz ogonek. Ja proponuję zrobić ogonek właściwie z czego chcecie. Ja lubię, jak kiedyś już w filmach poprzednich Wam pokazywałem, lubię niedoceniony materiał, jakim jest indyk, dlatego też z takiego kawałka piórka ogonek nam powstanie. No oczywiście staramy się to zrobić, żeby nie był zbyt duży, bo nie o to chodzi. Może jeszcze odrobinkę go podciągniemy. Dobra. Przymocujemy. Ja robię to pomarańczową nicią wiodącą, ale robię to z tego względu, że czerwona mi się po prostu skończyła, a miałem zamiar zrobić to oczywiście na czerwoną. W tym momencie to i tak sami sobie musicie dokonać wyboru, jakaż to nić będzie waszą nicią wiodącą i jakie akcenty będziecie tutaj robili. Dobra, no to już teraz tylko zostaje nam nawiązanie nici wiodącej, przyciągnięcie, obcięcie nici i nasza mucha już jest gotowa. Tak wygląda. Zaraz sobie ją trochę poprawimy, o, żeby była prosto. Mucha jest prosta. To jest mucha z gatunku tych pływających niedaleko dna, pod powierzchnią, ponieważ obciążana jest, ale nie za mocno. Tym obciążeniem są oczywiście te szklane koraliki. Warianty mogą być różne. To jest mój wariant z pomarańczową nicią wiodącą, z pomarańczowym akcentem. Może być oczywiście również z akcentem czerwonym, jak na tym zdjęciu. Może też być inna wersja jeszcze, czyli na przykład z czterema koralikami, nieco dłuższy tułów wtedy będzie miała, a bez ogonka. To już do Was zależy, jaki wariant wybierzecie.
To jest mucha, która na pewno sprawdzi Wam się na jeziorach, sprawdzi Wam się na wodzie stojącej, na wodzie nizinnej. Przyznam szczerze, że nie wiem, jak ona będzie pracowała tak do końca. No, jeżeli będziecie ją sprawdzali, testowali, opowiedzcie o tych w komentarzach. Zapraszam na kolejne filmy. Dziękuję za dzisiaj.